Dzień dobry, Krzysztof Stankiewicz, biżuteria z bliska. Pomimo oficjalnych komunikatów, które głoszą, że branża jubilerska jest pod dużą presją wysokich cen złota i nic się nie da sprzedać i firmy osiągają złe wyniki, być może tak jest w kontekście dużych firm, dużych korporacji, które mają przerost formy korporacyjnej nad treścią, czyli nad tym, co sprzedają, i być może oni mają jakieś wielkie problemy. Natomiast wygląda na to, że branża ma się świetnie. Przed kilkoma godzinami mówiłem Wam o tym, że na Gem Genève odnotowano rekord frekwencji. Natomiast jest kolejna informacja za Jewelry Outlook, która mówi, że na Oro Arezzo, we włoskim Arezzo, frekwencja gości wzrosła o 9% w ujęciu rok do roku. Pomimo właśnie tych wszystkich problemów, o których mówiłem, czyli tej niepewności związanej z taryfami celnymi, wysokich cen złota i niskich cen diamentów, czy spadających cen diamentów na rynku. Oro Arezzo odbywały się pomiędzy 10 a 13 maja, czyli właściwie pokrywały się praktycznie z Gem Genève, a mimo to ludzie najwyraźniej pojechali w jedno miejsce i w drugie. Dość niezwykłe jak na branżę, która ma usychać. No ale może to właśnie tak jest, że usychają te chore gałęzie, te korporacje, które nie potrafią, które tylko pompują się, stają się zbyt duże, żeby upaść i tym chcą się wyróżniać, a mniejsi producenci i mniejsze firmy sprzedażowe po prostu mają się dobrze, nawiązują relacje z klientami i w związku z tym ci klienci bez względu na wysoką cenę złota czy spadające ceny diamentów cały czas odwiedzają ich i robią u nich zakupy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.